Uwaga! Film ten może zawierać śladowe ilości wulgaryzmów oraz języka powszechnie uważanego za debilny. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Zajebię sobie resztę dysku tym nagraniem, ale worth it. Sowa.
Suwak. O, Wersow.
Jest na prawo twoje.
Wersow!
Uciekaj.
Ole, ole, ojej!
Nie, yy, z tyłu, tam gdzie ja padłem, jest twój skin.
Tu jestem.
Dobrze.
Został jeden gracz.
Ja rzucam wpierdol nejdzika.
I got everything. Co rzucasz?
Nejdzika na głęboko.
Na głęboko? Mm, rzucaj, rzucaj, byczku.
Odyna widzisz.
Ojej.
<laughs> To nic tam nic.
Co?
Co?
Kurwa.
<laughs> To mnie też się przyjął. Weź Odyna, kurwa, lepszy to już.
Na razie!
Nie ma. Nie ma. Eee! Wchodzi na B.
Sprawdzam teren. Tutaj się jest gotowy.
W skoku wyjebał banie.
To ja robię, nie? Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat pojebało. Dzwonią telefony, chcą wy... Kurwa, zjebałem.
Dzwonią telefony do mojej starej, dzwonią do moich ziomali.
Jestem wkurwionym dzieciakiem.
Jestem zniszczonym dzieciakiem, jestem wkurwionym dzieciakiem.
<laughs> Ćpałem Xanax kokę. Gdyby nie atencja, czekałby mnie poprawczak.
Licencja poetyka. Czego by mnie poprawczak? W, big boy. Kurwy robią bla bla.
<laughs> Pierdol. Patola.
<laughs> Kurwy robią bla bla.
Prócz Krystyny Pawłowicz. Piszą mi w D M-ach koleżanki.
Hello? Eee. Czekaj, Sky chce cię wyhealować.
Uleczcie się!
A tak przy okazji Brimstone mógł być za wami.
Thanks, baby.
O to mówiłem.
Kuku.
<laughs> Jestem jebanym wróżem Mateuszem, nie? Jak ja się cieszę, że to kurwa nagrywam, nie?
Leci jastrząb.
A to ja nic nie mówię.
Mój sobowtór myśli, że ma ze mną szansę.
Brimstone mógł być za tobą nagle. Nie?
Postradała zmysły.
Moja stara.
<laughs>
Kocham moją mamę i tatę, pierdolę tylko patologię. Mój ziomo to zrobił sztranską X M trzynaście.
Puśćcie po moim ataku.
Ostatnia runda połowy.
Będą osłabieni.
Chodzi mi Polska do głowy. Ten jałowy.
Ostatnia runda połowy, wchodzi mi Polska bezpośrednio do głowy. Dzwoni teraz moja stara i twój stary, pytają co to za towary, a to neon.
Zajebisty rym, kurwa. Ziemia to rondo, ja wchodzę w to driftem.
Dobra, niech zginą.
Mata, mata, oficjalnie pozamiatał, kurwa. Fix, ty kurwa! Zrobię z ciebie mystery boxa. Twoja stara to ci sprzeda w ro... Co?
Nie. Zrobię ci mystery boxa, a twoja stara sprzedaje się na Roxa.
Miał być box. <laughs> Roxa is closed. Wow. Ale spoko, są inne strony.
Roxa zamknęli, twoją starą dalej wzięli. O, to jest zacne. Czekaj.
If your dick made a sound every time it got hard, what would you want that sound to be?
Już.
If your dick made a
Ale oberwałem.
Oślepienie.
O, zabiłem.
Jo.
To ma przekąski.
O, Kanada, twoja stara.
Znaleziono grę.
Tak na fide. Bije ci w dupę G D.
Patrzyłem na ciebie, pukałem do ciebie przez szklane dildo.
Jest szkło. No. Ej, dwóch mnie bije. Kurwa. No więcej kurwa pasmatka nie miała?
Patrzyłem na ciebie i ruchałem ciebie przez szkło.
Bez szkło.
Przez...
Wsadzałem ci chuja przez dziurę od klucza.
Co?
Mój świat jest karimatą.
Zabiłem ich z
O, fucking guten Morgen, buten, szmaten, matchen, kurwa.
Ruchem w dupkę. Anusem w kanten. Jeden kill będzie sześć dziewięć, no nie, wyruchali mnie w dupkę.
I koniec.
Za bogaty ten, kto bogatszy niż ty.
Jezus.
Dobry cytat.
Kończą wścibscy. Eksperyment zakończony.
A.
A oni będą mieli noże, mam jeszcze szansę to wygrać.
Punkt meczowy.
Mhm. Łatwo. Łatwo. Daj mi pętę, kurwo.
Tak kończą wścibscy.
Czemu mi kwadry nie dało? Ale wow.
Głupcze.
Gówno, gówno.
Trójka zabita.
Co jest? A ja mam śnieżki, kurwa. X D, X D, X D, X D.
Przeładowuję.
Czwórka martwa.
X D, X D, X D.
Koniec imprezy.
Co się dzieje?
Jesteś dobry.
What in a fucking cocksucker?
Ja pierdolę, siedem killi.
Bro? What? Bro, what the fuck?
osiem. osiem killi zrobiłem, nie?
Nie mamy nóż.
Razem, razem, razem.
<laughs> Co? Czy ja ją walnąłem prawym już? W trzech ją bijemy i nie padła, nie wierzę, kurwa. Stary, nie wierzę. No przecież to żart jest, kurwa, jakiś. No to jest żart, no to jest żart, stary, no to jest żart.
Ta gra jest żartem. I hitboxy noży, dobra, nice.
To jest żart.
Bo umarło.
Pomóżcie!
W butach, kurwa.
Ale, ale comeback zrobiliśmy.
No i słabo są, ja też tam trzech zajebałem.
Ej, wygraliśmy!
On, a!
<laughs> Mina psa, kiedy wsadzają mu palce do dupy, kiedy kurwa muszą zbadać.
Boże, co ty kurwa oglądasz?
<laughs> Śledzi.
Na psa. Ale czemu mu wsadzają palca do...
Znaczy nie... Sprawdzają, to jest badanie.
To jest porno.
Weterynarze.
Zwierzęce w dodatku, to jest legalne.
Ruchy!
To są te najmniejsze.
A, ta, nie kłam, kurwa.
O, jest.
Tak, oczywiście.
Mina w ogóle, którą zrobiła Raze, kiedy dostała banie.
Spike podłożony.
Kurwa.
O, zrobiłem kogoś.
To pia! Czas na imprezę! Leci bomba!
Został jeden wróg.
Trójka na koncie. Blokuję wizję!
Został jeden gracz.
<laughs> Cztery kile.
Ruchy, ruchy!
Ruchy, ruchy, Antek suchy. Chyba zabiera.
Jak?
Uuu, Reza.
Jak? O fuck, to jest flash.
Tędy!
O nie, tu jest trzech, kurwa, ej.
Takiego wała!
Takiego wała, ja pierdolę.
O kurwa, hello!
Wow! Ale smoczek jak w Chinach.
Prowadźmy chaos!
Mm, pokaż mi swojego smoka.
Ujawniam obszar.
Leci.
Znalazłem.
Hehehe. Nie puszuj, nie puszuj, nie puszuj.
Ja padł. Jako polityk chuja ci w dupę włożę i szczęść Boże. Lincoln ci nie dopomoże. Marta krzyczy po analu, o Boże.
Linki Master, dobrze,
Został jeden wróg.
Hehehe.
Linki Master.
O kurwa, ich jest to dwójka.
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Chamber low.
Żarty, już po was!
No nie, ała kurwa. Na respie trzecią rundę, no mu wyjebie w ryj, nie?
Dobra, sobie. Oh fuck! Market, market, market pushing.
Zamykamy lasy. osiem tysięcy chorych, otwieramy lasy, jebać lasy to przez lasy pomidory malinowe, maliny pomidorowe. O co w tym wszystkim chodzi?
O co w tym wszystkim chodzi?
Gorączka Spajka.
Muszę lecieć!
Zium.
Porażające!
Hello? Skup się, skup się, Berto.
To wyglądam sobie nie jak twój stary.
Gdzie? O!
Jak wygląda twój stary?
Ty kurwo!
Został jeden wróg.
Ostatni na B.
Nie wiedziałem, się typnąłem totalnie, wiesz?
Plant A jest tak B T W. Plant A. On na blisko jest.
No co?
Dobrze! Very nice, kurwa.
Ładnie.
Elegancko.
Nie. Nie.
Na lewo?
Został jeden wróg.
Ciobany.
Człowieku, co ja robię?
Refleks chudego byka.
O, ja jestem solo człowiek.
Ale on już plantuje.
Jestem indywidualistą.
To pierwszy zaplantuje, wy zaplantowaliście w tym samym momencie.
Mm.
Kurwa, ja to nagrałem, jak ja się cieszę.
Kurewka. The parrot is calling.
Spadam stąd!
Yes, yes. <laughs> Yes.
Precz z tymi łamagami!
He says it must be working.
Yes, yes. Yes.
Spadam stąd!
Został jeden wróg.
O, ładny headshot. E, jest obok ciebie.
Zostało trzydzieści sekund.
Na lewo, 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 lewo. Za tobą! Na sto procent za tobą, bo puściła tam e, walla.
Widzę wroga na B.
Tu.
Wow. Jezus H.
Pa, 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 pa. Nie widzi? Serio?
Został jeden gracz.
Ha?
Zostało dziesięć sekund.
O Jezu.
You motherfucker.
Jeszcze to przegramy. Kurwa, mówię.
Guys, can't believe that.
Nie ma.
Wróg w strefie odrodzenia.
Plecy w ogóle mamy.
Fałpista. Planting.
A wy już plantujecie. Dobra, to ja spierdalam do was.
Już.
Hoj! Wnerwiłam się!
Hoj, hoj.
Patrzcie, jak będą uciekać.
X D! Co to?
Oh,
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Został jeden.
O co chodzi z tym filmikiem?
No, że wjeżdża w dupę.
No tak, ale...
No, Netflix pyta się, czy dalej oglądasz czyjaś córkę.
Tak.
Ktoś jej wjeżdża w dupę, nie? Że Netflix and chill, nie?
O Boże. Ale głupie.
<laughs> Ale głupie. Cytując klasyka, ale gówno!
Bez sensu. Ale gówno.
Jest. O kurwa, o kurwa!
Został jeden wróg.
Wow, my god.
Chamber! Chamber!
Oh, chamber.
Zostało trzydzieści sekund.
Touch my spike!
Przeładowuję.
What the fuck? Aż ich odmutuję z tego wszystkiego.
You touch my tralala.
I'm sorry, baby.
<laughs>
Jesteśmy coraz bliżej.
Jezu, jaki jeden typ ma bas wszedłem i kurwa. Oh my ding dong, kurwa.
O.
Co jest?
Niezła próba.
I kill.
Oh, Irish or crazy at it, bro.
Sweet home, twoja stara. O kurwa. Defuse, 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 nobody there.
Excuse me, what?
Sowaj sowity.
Pora skakać. Brak ładunku.
Gdzie ta paka? Ej, what the fuck?
Dwa.
Został jeden gracz.
X D!
No
Good job, Andrew.
No to co, łą to, co łączy...
O Jezu. Nie pamiętam fabuły.
E, to nie jest ważne. Co łączy szósty zmysł z Titanikiem?
Moja stara.
I see dead people.
Eee, jakie suchutkie.
Zrozumiałeś?
No tak, ale suchutkie.
Hello?
O, nice.
Leci bomba.
Eee.
Koniec żartu! Już po was!
Ale Feniksa wrucham.
Został jeden wróg.
<laughs>
Pracuję na ciebie, zostań tam. Dobrze, Jetka.
Good job.
Tylko...
Rejs, plan jest taki...
Jak się wyjebała.
A zresztą, po prostu na...
Ja nie umiem za W P.
Precz! Spike podłożony.
Ale są.
Muszę lecieć.
Został jeden wróg.
Troje załatwionych.
Kurwa.
Mój ult jest gotowy.
Ja pierdolę! Łe.
Jak ja na Sage. Kurwa rzucę. Ej. Help ej.
Sucz. Klęczeć. Co? Gdzie jest kurwa wandal?
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Uuu. Dzwoni papuga.
I to się kurwa nie uda.
<laughs> Kurwa, nie zapeszaj.
Co? Udało się!
Muszę obejrzeć hollywoodzkie dziwki z piłami łańcuchowymi. <laughs> Nie pytaj.
Ja pierdolę.
To serio się to tak nazywa.
Jebany kurwa tuchet. Rozwalił cię bot, ale kurwa ta rejs, co do chuja.
<laughs>
Jebany tuchet.
No.
Załatwieni. Mój ult jest gotowy.
Został jeden wróg.
O kurwa, już cztery zabiłem.
Co jest, kurwa? No właśnie. Tylko stafidzik jakiś potrzebny.
That was quick!
Zawsze jest
Masz jakiś staw?
That was quick. Zacząłeś kiedy szczałem.
Sorry, nie wiedziałem, że cię nie ma.
Luz. W ogóle ja teraz spiałem sobie włosy, tak zajebisty Messi ban wyszedł, że o ja pierdolę, Jason Momoa, nie? Tylko taki podlaski, gruby w chuj.
<laughs>
Nie ma. Halo?
Murzyńskie spermiki.
Ja pierdolę, ale ja robię ich, nie? Co ja odpierdalam? Halo? Co ja odjebałem właśnie w tym momencie? O ja pierdolę. I can't even. Jesteśmy na końcówce meczu, a ja mam dwadzieścia pięć dwanaście.
No. O kurwa! Są gdzieś wszystko macie.
Wszystko pa, to wszystko macie.
Przecież i tak się zesracie.
<laughs> Wstałem jak co dzień rano i w myślach mówią, że świat pojebało.
Byłem zamszu na mini platę. <laughs> Coś przekręciłeś.
Nie pamiętam tekstu, ja staram się dorobić sam, żeby był rym, nie? <laughs>
No ale co? No kurwa.
Przeładowuję.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Ale dał się zbejtować, frajer.
Hm.
Kolejny bait do kolekcji.
Gotowy.
Język francuski pała i pała. Staje mi pała. <laughs>
<laughs> Język francuski pała i pała, że aż staje mi pała.
No. Oh fuck.
Został jeden wróg.
Nice.
Może jeszcze, bo te szczęki szatana chcę, tylko nie wiem, czy zdążę streszczenie zmontować, jak wstanę i będę dopiero oglądał, nie?
Co do chuja się tu odpierdala?
Nie wiem, byczku, nie?
Ja tu widzę latający, kurwa, gnat! Co jest?
<laughs> Mam Rejnę. Kurwa, opętane, dobrze, że nagrywasz.
<laughs>
Przeładowuję.
Dobra, cofamy, ona plantuje już, halo. Ona plantuje na C, a nas tam kurwa nie ma, jak ona przegra, to to...
ja, kurwa.
O, już przegrała, już przegrała? E, Reyna, double doors.
Ale to ja!
A.
Kurwa, to ja, debil.
Ja jestem z tobą już.
Ograniczam ich.
Plecy masz, plecy masz.
Golden gun, fucking.
Został jeden wróg.
Reyna, przegrałam.
Nie ma za co, <laughs> uratowałem sytuację. Ja ty grasz Reyną i tego nie ogarnąłem. Już chciałem powiedzieć, jakiś Reyna debil kurwa zaplantował tam, gdzie nie było reszty graczy, nie?
No debil, tylko że to ja.
Przestańcie się wpatrywać i skupcie się.
Wiele się nie zmienia.
Lecimy, nie śpimy z kurwami. Miało być do północy. Dobra, do binda.
No. Chociaż bind był dwie rundy temu.
No trudno. Do binda, bo jeszcze trzeba konia zwalić i pizzę zjeść. Oh, he's going further and further. What?
Został jeden wróg.
Oh, who's behind the wall? Who's behind the wall?
Ue!
It's Chamber.
Ke, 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 ke.
Yeah.
Tak, znaleźli moją pułapkę.
O. O kurwa.
And he's fighting.
Został jeden wróg.
<laughs>
Ten headshot na sobie był przypadkowy, ja nie umiem z...
No to było O P.
Nie umiem kompletnie strzelać.
Bro. Ja pierdolę.
<laughs> Bro.
Typ sobeczy, bro, ja pierdolę, nie. No za łebku, gruby.
O ja pierdolę. No to, to dopiero...
Weź tak żygnij jak bonus B G C, bro.
Idealnie. To dobre miejsce. Kto następny?
Hoj!
Who's next?
Wnerwiłam się!
Hoj, I nerfed up. Co za słowo wymyślam, kurwa. Ja pierdolę. A masz.
Mam ich.
Co?
Żegnam.
O nie, tepnął się. Nie wiem gdzie. A śpi, okej.
Następny.
Został jeden wróg.
Troje załatwionych.
Nie ma. Shifta naciśnij.
Shitan. <laughs> Shita, bo...
Raszuję tutaj Omen.
Precz! Wróg załatwiony!
Został
Don't wanna feel another Pierdolę.
Gdzie jest Sky?
Sky? No kurwa w niebie, ty z Bogiem.
<laughs>
Nice cock,
Ult, ult, brother, ult.
Zajmę się tym.
Ale na chuj teraz.
But I have nothing to do, man.
Na chuj za tobą.
Uh, stay here and sleep. What?
Nice cock! Same time, fucking moron. Thanks for the tip, yeah, I, I, I like it. I love you, bro.
Punkt meczowy.
Sklejki.
Salam alaikum.
Welcome salam.
What? Halamalulu?
Galeria z tulejką.
Je miesiany, miesiany.
A, ravioli.
Frutti di mare, buongiorno, my friend.
A, ravi...
Yes, ma.
El puta madre.
Luigi di Mario.
Tutti.
Donna mama s chujocita.
Frutti. Konnichiwa, konnichiwa. Conchita Wurst.
Tepe chuje.
Hoj.
Jezu, kurwa, me...
Did you ca?
Megatron z nami gra.
Suka.
Suka?
Suka Nuggets. Kurwa, prawie pierwsza ja drę morda, nie? Cover mnie, co?
Nie. Yes.
O chuj. O chuj, Mariolko.
No.
Uciekaj.
Został jeden wróg.
Dobrze.
Nice.
Suck my balls, mate.